Kamil Kijek, Katedra Judaistyki Uniwersytetu Wrocławskiego. W tym ósmym, ostatnim z naszego, w naszym cyklu wykładzie porozmawiamy o świadomości politycznej żydowskiej młodzieży. Ceną za tak wielkie zaangażowanie polityczne młodzieży żydowskiej, o który, o którym rozmawialiśmy w poprzednim wykładzie numer siedem poświęconym aktywności politycznej żydowskiej młodzieży, była skrajna często ideologizacja ich myślenia o otaczającym świecie i czasem skrajne albo bardzo daleko idące podporządkowanie się ideologii ich własnych organizacji, które wpływało na to, jak myśleli o otaczającym świecie. I doskonałym tego przykładem jest fragment autobiografii jednego z autorów, który należał w momencie pisania autobiografii do organizacji komunistycznej, który opisuje, w jaki wpływ ta organizacja miała na to, jak, jak on w inny sposób zaczął czytać książki. Cytuję. Ich stosunek, czyli moich towarzyszy z partii, do książek był inny, mniej emocjonalny niż mój. Mnie zawsze interesowało zagłębianie się w psychologiczne uwarunkowania tego czy innego charakteru w myśli jednostki. Na przykład uwielbiałem zgłębiać zaburzenia psycho- zaburzone psychologię bohaterów Dostojewskiego. Jednak inni zainteresowani byli głównie końcowymi wnioskami autorów. Oceniali książkę ze społecznego punktu widzenia, natomiast ja analizowałem ją z pozycji czysto indywidualistycznych. Od nich nauczyłem się wyodrębniać socjalistyczną zawartość każdej z książek, zrozumiałem zasadny, zasadność ich podejścia i zgodziłem się, że właśnie w taki sposób należy czytać i rozumieć książki. I tego rodzaju właśnie zideologizowane myślenie o otaczającym świecie nie dotyczyło absolutnie tylko młodych komunistów, bo jako przykład możemy podać osobę o skrajnie przeciwnych poglądach, czyli członka Bejtaru, czyli prawicowej syjonistycznej organizacji młodzieżowej, którego ideologia partyjna ma wpływ na to, jak on zaczął myśleć o swoich kolegach, o swoich rówieśnikach. W ten sposób młody członek Bejtaru opisuje swojego kolegę, który niedawno wystąpił z jego organizacji. Dziś w rok potem jest typowym drobnomieszczaninem. Ma zamiar się żenić, gdy się ożeni, kupić sobie dwa łóżka, lustrzaną szafę i jeszcze kilka mebli. Gdy się ożeni, będzie szczęśliwym ze swą małżonką. Szkoda mi człowieka tak zdolnego jak J. To, że człowiek ten nie chce dla niczego, dla nikogo tworzyć, pracować, myśleć przynajmniej, to niechaj mówi i świadczy o degeneracji.
W dzisiejszym położeniu młodzieży żydowskiej, takich z niej jak J, jako degeneratów, degeneratów umysłowych, wielkiej niestety części naszej młodzieży. I to jest jakby takie myślenie typowe dla wielu młodych ludzi, właśnie zideologizowane, którzy jakby się tej ideologizacji poddają i bardzo niewielu młodych ludzi, którzy temu procesowi jest poddanych, było y, tego y, świadomych. Natomiast zdarzali się tacy nieliczni i jedna z lewicowych syjonistek opisuje krytycznie swoją organizację i ona jest tutaj wyjątkowa, bo ona rzeczywiście widzi to, co taka radykalna aktywna, aktywność polityczna często robi z myśleniem młodych ludzi i ta młoda lewicowa syjonistka napisała w swojej autobiografii. Pomimo że wyszłam z organizacji, czułam do niej sentyment nawet bardzo długo. Organizacja dała mi wiele. Oprócz kilku mile spędzonych lat nabrałam tu pewnego kierunku myślenia i ustosunkowania się do świata i ludzi. Wpływ organizacji był jednak w tym kierunku może za silny i zbyt krępujący. Organizacja zanadto odgraniczała swych członków od życia szerszego, dając coś, żądała w zamian oddania całego ja. I należy podkreślić, że, że tego rodzaju jakby pełnego poświęcenia się oczekiwały na różny sposób różne organizacje, niezależnie czy były prawicowe czy lewicowe, do których wstępowali młodzi Żydzi. I należy też podkreślać, że tego rodzaju pełne poświęcenie i radykalne zaangażowanie wymagało też zaangażowania się w konflikty polityczne, czy też, a za tym szło konflikty z innymi ugrupowaniami, partiami politycznymi, organizacjami młodzieżowymi, co doprowadzało często do swoistych wojen domowych w domach czy w małych miasteczkach pomiędzy kolegami, koleżankami z jednych klas, z tych samych ulic i podwórek. I chciałem tutaj zacytować charakterystyczny, charakterystyczny fragment dziennika, tym razem nie autobiografii, jednego z lewicowych syjonistów, który opisuje jakby swoje zachowanie czy swój stosunek do, do rewizjonistów, czyli do prawicowych syjonistów i członków ich młodzieżówki, czyli Betaru. W swoim małym miasteczku, on, w swoim miasteczku on akurat pochodzi i opisuje tę sytuację w Bielsku Podlaskim. Cytuję. Wczoraj miało miejsce rewizjonistyczne zebranie, na którym występował adwokat Kap. Strasznie oburzyły mnie jego słowa. Słyszałem już trochę rewiz- rewizjonistycznych referatów, ale takich kłamstw, takiej demagogii, czegoś takiego nie słyszałem nigdy. Ale co mnie najbardziej zezłościło, to fakt, że nie ośmieliłem się mu przerwać. To była mała sala, nieliczni lewicowi syjoniści nie zdecydowali się na przerywanie wystąpienia. Podjąłem wtedy decyzję. Od dziś chodzić będę na odczyty rewizjonistów i będę je przerywać. Zgodnie, zgodne jest to z moim poczuciem honoru. U nas w miasteczku więcej rozmawia się o zakłóceniach niż o samych referatach. W ten sposób każdy odczyt stawał się na, e, czymś na kształt meczu futbolowego, a zakłócenia golami.
I należy podkreślić, że tenże młody autor sam wcześniej, zanim został lewicowym syjonistą, był członkiem Betaru i ten, ci koledzy, których atakował na tych zebraniach, byli jego kolegami z podwórka, których często znał i z którymi się przyjaźnił i do, do tej samej organizacji należał. I tego rodzaju doświadczenie i zaangażowanie było elementem jakby y, doświadczenia w latach trzydziestych wielu młodych Żydów. I to generalnie wynika z, z ogólnego wzrostu roli przemocy w, w polityce lat trzydziestych i z tym związany jest też wzrost, y, y, czy centralna rola takich wartości w polityce jak siła fizyczna, karność, dyscyplina wewnętrzna i też gotowość do samopoświęcenia polegająca na, na fizycznej konfrontacji z politycznymi przeciwnikami. I znowu tego rodzaju jakby element kultury politycznej, on definiuje bardzo różne organizacje i skrajnie lewicowe, i skrajnie prawicowe. I tutaj jako tego przykład możemy podać wzrost popularności Bundu, czyli tej socjalistycznej żydowskiej partii w latach trzydziestych, który ten wzrost swojej popularności w latach trzydziestych w dużej mierze opierał na, na takim, na politycznej komunikacji, czy na takiej symbolice związanej z jego bojówkami, z jego grupami samoobrony. I miał takie dwie grupy samoobrony, jedna nazywała się Selbstschutz, czyli samoobrona, a druga Zukunftssturm, czyli to była taka organizacja bojowa jakby młodzieżówki tej partii Bund. I, i jakby tego rodzaju bojówki, one manifestowały to, że ta partia jest fizycznie silna, że ona jest w stanie dać odpór politycznym przeciwnikom, że jest w stanie bronić Żydów i rzeczywiście te bojówki Bundu, one w latach trzydziestych zasłynęły głównie konfrontując się jakby z polskimi bojówkami prawicowymi, ale nie należy zapominać, że ich geneza tak naprawdę, one powstały w latach dwudziestych, kiedy głównymi przeciwnikami politycznymi byli, Bundu byli żydowscy komuniści. Jakby te bojówki Bundu wykuły się, wykuły się na fizycznej konfrontacji z żydowskimi bojówkami komunistycznymi i to jakby jest elementem tego, tego doświadczenia jakby, um, i tego doświadczenia żydowskiej polityki lat trzydziestych i też tej kultury politycznej um, okresu międzywojennego, szczególnie lat trzydziestych, bo z drugiej strony w latach trzydziestych um, gwałtownie rośnie popularność prawicowego syjonizmu wśród młodych Żydów, szczególnie organizacji młodzieżowej rewizjonistycznej, czyli Betaru. Również ona opiera swoją komunikację polityczną w dużej mierze na marszach, na umundurowaniu, na pokazaniu takiej organicznej jedności fizycznej siły, którą reprezentuje ta organizacja. I to samo właśnie dotyczy lewicy i prawi- prawicy i wszystkie te młodzieżowe organizacje, one jakby mają tendencję do, odpowiada- do odpowiadania przemocą na przemoc. To znaczy dla nich obrona honoru swojej własnej grupy czy żydowskiego narodu oznacza też bardzo często uczestnictwo w przemocy, czy też w, w kontrprzemocy, w konfrontacji z przeciwnikami politycznymi. I to w latach trzydziestych obejmuje też starcia pomiędzy młodymi Żydami reprezentującymi różne walczące ze sobą ugrupowania polityczne. W latach trzydziestych również tego rodzaju y, rosnąca rola przemocy w polityce obejmuje konfrontację różnych żydowskich bojówek czy też organizacji młodzieżowych z organizacjami politycznymi i bojówkami polskimi. Tutaj najczęściej mam na myśli różne organizacje związane z narodową demokracją. I tutaj mo- mogę na przykład przywołać wspomnienia Icchaka Benamiego. To jest taki emisariusz wysłany do Polski z Palestyny w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, który reprezentuje Ecel bądź Irgun, czyli prawicową wojskową organizację, która działa w Palestynie i jest związana jakby z ruchem rewizjonistycznym i w odpowiednikiem w Polsce, czy główną organizacją młodzieżową, z której rekrutuje ten Irgun swoich członków, jest właśnie ten prawicowy, syjonistyczny Betar. I tenże Benami przyjeżdża w drugiej połowie tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku do Częstochowy, gdzie ma wśród członków Betaru rekrutować przyszłych bojowców tej organizacji w Palestynie. I on opisuje dokładnie, jak te młode, jak te bojówki Betaru, one patrolują Częstochowę, żeby nawet nie tylko uczestniczyć w samoobronie, wręcz wstrzymać, wszczynać walki z młodymi endekami i w ten sposób, żeby pokazywać, że Żydzi nie są słabi, tchórzliwi, tylko że właśnie dysponują siłą fizyczną i są w stanie atakować i wygrywać w konfrontacji fizycznej z narodowcami. I warto podkreślić, że to absolutnie nie dotyczy tylko żydowskiej prawicy, czyli tutaj Betaru, bo bardzo podobne, bardzo podobną relację znajdujemy we wspomnieniach Izraela Cohena, szefa lokalnej komórki Hechaluc, czyli takiej lewicowej, ponadpartyjnej organizacji syjonistycznej w Kowlu, który opisuje jakby przemoc antyżydowską, która ma miejsce w jego miasteczku w też tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, nasilające się ataki na kibuc i odpowiedź, którą jakby bojówka sformułowana w tym kibucu, czyli w tej syjonistycznej wspólnocie formułuje. I, po, i opisuje sytuację, kiedy pewnego razu grupa właśnie tej kibucowej samoobrony, samoobrony zauważa dwójkę młodych endeków trzymających jednego z członków jej organizacji na ulicy i Cohen opisuje tę sytuację.
Zauważyliśmy dwóch chuliganów trzymających jednego z naszych, Jehudę Oppenheima. Nosił on okulary, nie należał do samoobrony, podobny był do studenta jesziwy, czyli wyższej uczelni talmudycznej. Biedny stał pobijany i spływała z niego krew. Samoobrona nie czekała, od razu rzuciła się na napastników i za- zaczęła zadawać im mordercze ciosy. Polscy chuligani nie rozumieli, skąd się wzięliśmy i co się dzieje, w jaki sposób żydowscy chłopcy mogą bić Polaków, jak to możliwe. I tutaj wyraźnie widać w tym cytacie taką chęć odpowiedzi przemocy na przemoc, zamanifestowanie honoru i siły narodu żydowskiego, dokładnie tak samo jak e, robią to inne grupy, i zamanifestowanie, że Żydzi nie są tylko jakby biernymi e, ofiarami, ofiarami. I to pokazuje wraz z tymi innymi przykładami jakby wzrost ogólnie roli przemocy w kulturze politycznej lat trzydziestych, w tym wypadku w, w kulturze politycznej, w której uczestniczy żydowska młodzież. Inną bardzo ważną cechą jej świadomości politycznej lat, lat trzydziestych jest to, o czym mówiliśmy wielokrotnie wcześniej, czyli takie pragnienie czy myślenie o otaczającym świecie w kategoriach radykalnej zmiany. I to często powoduje taki bardzo y, ciekawy albo tylko na pierwszy rzut oka zaskakujący, ale jakby zrozumiały tak naprawdę eklektyzm. To znaczy to, że młody człowiek, który jest związany z jakąś organizacją, y, jest w stanie przyjmować czasem symbole organizacji skrajnie przeciwnej, ponieważ jeżeli one również mówią o radykalnej zmianie, o radykalnie nowym świecie, który, który ma nadejść. I chciałem tutaj zacytować przykład jednego z młodych członków Betaru, czyli właśnie takiej pra- bardzo prawicowej organizacji syjonistycznej, która rzeczywiście jakby jej z główny, jednym z głównych celów jest zwalczanie komunizmu w każdej postaci, czy też jakby zwalczanie żydowskich komunistów. I tenże członek Bejtaru opisuje taki moment w swoim życiu, jakby zawahanie ideowego. Cytuję. O czym rozmawialiśmy? Dyskutowaliśmy o różnych typach ludzkich, o społeczeństwie przyszłości, w skrócie o wszystkim pod słońcem. Wtedy nieoczekiwanie doświadczyłem kryzysu ideologicznego. Z jednej strony czułem narodową dumę, z drugiej czułem niezmierną sympatię dla światowego proletariatu i dla Rosji i rewolucji. Miałem ogromny szacunek dla tych, co marszerowali pierwszego maja, trzymając czerwoną flagę robotników. Chciałem być tak jak oni, dodając mój głos do pieśni ich powstania. I oczywiście nie jest to pogląd ortodoksyjny, jest to pogląd zupełnie niezgodny z ideologią da, danego ruchu, ale pokazuje jakby y, chaos też, który się często dzieje w głowach młodych, niewprawnych w polityce ludzi i ogólną atrakcyjność wszelkich radykalnych ideologii, która, y, którą, y, która tych młodych ludzi cechuje.
I tego rodzaju jakby propozycją właśnie nowego życia jest też ta alternatywna propozycja, czyli syjonistyczna po prostu życia w Palestynie. I nie zawsze ona musi oznaczać takie zaangażowanie w pełni polityczne i budowę jakby tak czegoś, tylko czasami po prostu wiarę, że poprzez wyjazd do Palestyny, zaangażowanie w syjonizm, ja swój indywidualnie los mogę poprawić i po prostu zbudować nowe, lepsze życie. I chciałem tutaj taki jeden przykład właśnie mniej ideologiczny myślenia o Palestynie zacytować, który też jakby pokazuje, jak bardzo rdzeniem świadomości tych wszystkich młodych ludzi jest po prostu jakiegoś rodzaju zmiana. Sytuacja radykalnie inna od tej, w której ci, żyją ci młodzi ludzie. Jednym z takich przykładów nie, nieideologicznego myślenia o Palestynie, ale w którym zasadza się takie przekonanie o konieczności zmiany własnego życia i atrakcyjności, jaką syjonizm może, i atrakcyjności syjonizmu w kontekście tej zmiany, ponieważ on proponuje taką indywidualną przemianę i odmianę własnych losów, jest fragment autobiografii jednej z młodych autorek. Ciągle jeszcze nie do końca poddałem się mojemu losowi i nie mam zamiaru spędzać całego życia wykonując tego typu pracę, opiekunki do dzieci. Mimo wszystko mam zamiar wyjechać do Palestyny i, i żyć tam. Jeśli bym miała pieniądze, wy, wyemigrowałabym nielegalnie, lecz ich nie mam. Mam nadzieję, że Bóg da mi siłę i wytrwałość, abym mogła tu zostać na tyle długo, żeby uzbierać pieniądze na podróż. Wyjadę do Palestyny i zacznę nowe życie. Mam nadzieję, że opis tego życia będzie przyjemniejszy i bardziej, bardziej radosny yy, od tego. Inny autor, niedoszły student medycyny z Lwowa, yy, zakończył swoją autobiografię następującymi słowami. Chcę wyjechać do Erec, gdzie będziemy u siebie w domu. Tak dalece zbrzydło mi życie w diasporze, zwłaszcza gdy utrzymujemy, gdy otrzymuję entuzjastyczny list od brata, który z zeszłego roku już wyjechał do naszego kraju. Chciałbym tam w miarę możliwości studiować medycynę. Niestety tego fakultetu tam jeszcze nie ma. Należy to do kwestii przyszłości, ale mam nadzieję, że będzie, a wtedy ja będę mógł się z zapałem oddać i leczyć bezinteresownie naszych braci, którym tak często potrzeba, aby wytrwać mogli w tak ciężkiej dla nas epoce, w której mimo tak wysoko rozumianej idei równości i wolności, jesteśmy w wielu krajach prawdziwie po macoszemu traktowani. Będę pracować dla dobra naszego narodu. Chciałbym nawet nie osiągnąć tego celu, jeżeli to tylko odniesie pożądany rezultat. Wspólnymi siłami osiągnęliśmy dla naszego narodu, jeśli już nie wzorowe miejsce, to w każdym razie równorzędne wśród innych narodów świata. I niezależnie od chaosu jakby tego cytatu i niezależnie od tego, czy autor nie może się zdecydować, czy chodzi mu o tylko poprawę swoich indywidualnych losów, czy też rzeczywiście o takie prawdziwe zaangażowanie polityczne i budowę jakby państwa żydowskiego w ziemi Izraela, to zasadniczym rdzeniem tego cytatu i świadomości tego młodego człowieka jest jakby uznanie konieczności zmiany. To znaczy to, że On musi zasadniczo zmienić swoje życie i ta właśnie zmiana jako fundament myślenia o rzeczywistości łączy młodych Żydów niezależnie od ich poglądów politycznych. Jedni myślą o tej zmianie, która jest do osiągnięcia tylko w ziemi Izraela, drudzy myślą o tej zmianie, która jest do osiągnięcia tylko w diasporze, w tym wypadku w Polsce poprzez rewolucję. Niektórzy łączą te dwie rzeczy, natomiast radykalna transformacja otaczającego ich świata po to, żeby mógł się e, poprawić ich los, jest tym, co łączy młodych ludzi niezależnie od ich politycznej przynależności, a przynajmniej ich większość. Kolejną wspólną cechą e, myślenia o otaczającym świecie, które ma bardzo ważne polityczne znaczenie, jest autorytaryzm, który niewątpliwie też jest jedną z ważniejszych cech żydowskiej kultury politycznej lat trzydziestych, szczególnie kultury politycznej młodych ludzi i organizacji młodzieżowych. I znowu pewnego rodzaju autorytarne myślenie, wzrost takiej niewiary w demokrację, czy też w liberalną demokrację, znowu jest taką cechą, która konstytuuje ówczesne zarówno prawicowe, jak i lewicowe myślenie. I tutaj chciałbym zacytować autora, który jest rewizjonistą, członkiem Betaru, ale absolutnie tego rodzaju myślenie dotyczy też lewicowych syjonistów, socjalistów, czy też młodych komunistów. Ten młody człowiek pisze: powiedzmy, że ludzie nie rozumieją wysokości zadania, na które, na które stać powinni. Jeśli tak jest faktycznie, to przyjąć należy, że tam, gdzie naród jest jednolity, zorganizowany, państwo silne, tam istnieje owo prawo mocnej dyscypliny, a nawet raczej gwałtu. Tam ludzi, obywateli wzięto w karby, jak konie na uwięzi, powiedzmy, jak dyrygent orkiestrę. I ten młody człowiek w swojej autobiografii postuluje takie wzięcie ludzi w karby, żeby zrealizować ten wielki cel jego partii, jego organizacji, czyli budowę, rychłą budowę żydowskiego państwa w Palestynie. Ale podobne myślenie o, o braniu ludzi w karby, o takiej żelaznej partyjnej dyscyplinie i o czy też żelaznej właśnie dyscyplinie danej klasy społecznej, czy danej grupy społecznej mają też młodzi żydowscy socjaliści, czy młodzi komuniści. To łączy tych wszystkich młodych ludzi. Kolejnym cechą, którą jest bardzo istotna dla myślenia o świecie w latach trzydziestych żydowskiej młodzieży, i znowu nie tylko żydowskiej młodzieży, ale łączy to ich myślenie z myśleniem przedstawicieli innych grup narodowych, które mieszkają, zamieszkują drugą Rzeczpospolitą, jest katastrofizm, który jest kolejną cechą myślenia politycznego, swoistą, bardzo swoistą dla, dla lat trzydziestych.
I tutaj chciałbym zacytować autora, który jest lewicowym syjonistą i więc absolutnie nie ma poglądów komunistycznych i wierzy, że przyszłością jego i narodu jest emigracja i budowa nowego socjalistycznego społeczeństwa w Palestynie, a nie angażowanie się w socjalistyczną bądź komunistyczną rewolucję w diasporze czy w Polsce. I mimo to tenże młody autor pisze tak o sobie. Co wa- warto podkreślić, jest członkiem wspólnoty syjonistycznej, czyli kibucu na Grochowie tutaj w okolicy, po, wówczas pod Warszawą, dzisiaj, które, która jest dzielnicą Warszawy. I tenże członek kibucu na Grochowie pisze: Urodziłem się w czasie wybuchu wulkanu, który do dziś nie ucichł. Nie ucichł. Dzisiejsze pytanie brzmi, gdzie można schronić się od jego lawy? Odpowiedź jest mocna, trzeba walczyć o inne jutro. Musi nadejść chwila powstania milionów robotników przygniecionych kapitałem. Wtedy oni zaczną działać, rozleją swoją gorącą lawę, zaleją miasta i wsie i zbudują na, na ziemi nowy świat na socjalistycznych podstawach. Czy ja tego dożyję? Widzimy tutaj z jednej strony taki rewolucyjny katastrofizm, a z drugiej strony właśnie wręcz strach, czy, czy tego rodzaju kataklizm ta młoda osoba przeżyje. I tego rodzaju katastrofizm rzeczywiście łączy bardzo wielu młodych Żydów w Polsce międzywojennej, szczególnie w latach trzydziestych. Znowu niezależnie od tego, czy myślą oni w kategoriach syjonistycznego tam, czyli budowy przyszłości narodu żydowskiego w ziemi Izraela w Palestynie, czy też budowy jego przyszłości w diasporze, to wszystkich tych młodych ludzi łączy tego rodzaju katastrofizm i te, tego rodzaju radykalny właśnie sposób myślenia o otaczającym świecie, którego kluczowym elementem jest jakby dążenie do zmiany. I y, y, oczywiście nikt z tych młodych ludzi nie, nie jest w stanie, nie był w stanie przewidzieć przyszłości. To nie, nie jest tak, że ktokolwiek przewidywał dokładny wybuch drugiej wojny światowej, to, co się podczas drugiej wojny światowej stanie, zagładę i to wszystko, co podczas drugiej wojny światowej miało miejsce. Natomiast należy podkreślić, że młodzi Żydzi w latach trzydziestych, jak młodzi Polacy, młodzi Ukraińcy, wielu młodych Europejczyków, no wśród nich było takie bardzo powszechne przekonanie, że kolejna wojna światowa jest duża szansa, że niedługo wybuchnie i że mogą, może jej towarzyszyć pasmo jakaś, jakiegoś rodzaju rewolucja, czyli do jakiegoś rodzaju wielkiego wybuchu w Europie um, dojdzie. I oczywiście ro-, ogromny rezonans wśród tych młodych ludzi y, mają takie y, wydarzenia jak dojście Hitlera do władzy w Niemczech w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, wojna domowa w Hiszpanii, y, czy też w wypadku młodych Żydów oczywiście też bardzo duże znaczenie w, jakby w takim Wzmożeniu radykalizmu tychże młodych ludzi, też, czy też myśleniu o świecie w kategoriach katas- katastrofy, czy też w kategoriach nieuchronnej wojny, konfliktu, jest żydowsko-arabska wojna domowa, która wybucha w Palestynie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. I reasumując, należy tutaj podkreślić taki ogólny, mroczny obraz świata, który mają ci młodzi ludzie w latach trzydziestych i którzy dzielą rzeczywiście ze swoimi rówieśnikami polskimi, ukraińskimi, niemieckimi, francuskimi czy angielskimi, bo tego rodzaju właśnie mroczne, katastroficzne myślenie o otaczającym świecie jest cechą lat trzydziestych w całej Europie. I zrozumienie tego rodzaju świadomości politycznej i też kultury żydowskiej młodzieży, o których mówiliśmy na, w całej serii tych ośmiu wykładów, które miałem przyjemność dla Państwa zaprezentować, jest kluczowe nie tylko dla, dla zrozumienia okresu międzywojennego, ale również dla zrozumienia różnych żydowskich postaw podczas drugiej wojny światowej, też różnic pokoleniowych w postawach młodych Żydów w realiach okupacyjnych, czy też jeżeli chodzi o postawy młodych Żydów na wschodzie drugiej Rzeczpospolitej, która w latach trzydziestych, w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden jest okupowana przez Związek Radziecki. I też jest kluczowy dla zrozumienia charakteru relacji polsko-żydowskich, zarówno w okresie drugiej wojny światowej, jak i bezpośrednio po niej, po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.